Czyli kładziemy pościel. Na pościel ja bardzo często lubię dylatować, czyli oddalać troszeczkę e, od e, zagłówka e, poduchami tak naprawdę ciało człowieka. Dlaczego? Ponieważ jak mamy zagłówek, to bardzo często jak się kładziemy, mamy jakiś olej we włosach, albo jakąś odżywkę, albo po prostu brudne włosy. Z, opieramy się na zagłówku i co? Zagłówek jest brudny. Więc ja bardzo lubię pomiędzy zagłówkiem a człowiekiem dawać dużą poduchę. To nie tylko fajnie wygląda, ale też jest bardzo praktyczne. Czyli poduchy za zagłówkiem. Potem daję te prawidłowe poduchy, na których śpimy i dodaję do tego jeszcze jedną poduchę, um, znaczy jeszcze po dwie poduchy, albo jedną poduchę, zależnie od potrzeby, żeby trochę wystylizować wnętrze. Są teraz takie fajne, długie poduszki albo fajne poduszki w kształcie e, piłki, różne rzeczy naprawdę są, żeby wystylizować to łóżko. I oczywiście już słyszę. Ja już słyszę wasze głosy. <laughs> Słyszę wasze głosy. Boże, co my z tymi poduszkami zrobimy? Słuchajcie, ja wam pomogę, co można zrobić z tymi poduszkami. Otóż możecie przy łóżku postawić sobie takie fajne kosze. Jest ich teraz bardzo dużo na rynku. I jak idziecie spać, wrzucać to do tych koszy. He, super pomysł. Mam nadzieję, że super, bo poduchy moim zdaniem muszą być, a rozumiem sytuację, w której idziecie spać i trzeba to jakoś pogodzić ze sobą.